Witam Państwa. Chciałabym pokazać hotel Casa Fora Beach. Jest to dosyć ładny hotelik, odnowiony. Tak jak widać, jest bardzo przyjemnie. Piękny basen z trzema zjeżdżalniami. Pójdziemy teraz dalej. Pokażę Państwu, jest miejsce do wypoczynku. Fajny bar tam w oddali. Jest przy basenach. Naprawdę zero kolejek. Można korzystać od rana do wieczora. Jeżeli sam hotelik chodzi, no to jak na tureckie warunki może być. Wiadomo, że 5 gwiazdek to niekoniecznie jest. Myślę, że jakieś 3,5, jeżeli chodzi zwłaszcza o sprzątanie. Jedzenie całkiem przyzwoite. Mimo że hotelik jest położony na odludziu, jeżdżą tutaj busiki, którymi można dojechać właściwie wszędzie, do Alanii, do Antalii, do Side, gdzie można sobie obejrzeć zabytkowe miasteczko. Podróż nie trwa długo, jest dosyć tania, około 3 euro od osoby. Proszę, tutaj są prysznice. Tędy przechodzi się na plażę. Droga prowadzi pod, taki tunelik prowadzi pod drogą. Jest tu naprawdę bardzo fajnie, wszędzie zadbane. Na plaży jest bar hotelowy, w którym można sobie się napić, zjeść bez kolejek, bez problemu. Proszę, piękny teren zagospodarowany. Tutaj jest mój mąż. <laughs> No to pa.